Jakaś nowa duszyczka wkroczyła na nasz cudowny cyrk.
Czemu nie mogę zdjąć tej twarzy? Co się dzieje?
E, a, przyzwyczaj się, tak, tak już ci zostanie.
Co się dzieje? Gdzie ja jestem? Czemu tak wyglądam i kim kurwa jesteście? Co się dzieje? Moja maseczka!
Chwila. No, a tu mamy przestrzeń nieokreśloną. Dziura. Tak. Oż, cóż to za bałagan się tutaj zdział.
Zliziam to!
Czemu, czemu? Co powiesz na... Tak, chujowe. Dobra, idziemy dalej. Wszyscy jesteśmy mocno jebnięci. Ta ty też kiedy będziesz. Też będziesz. Tak hamo jak my. Sorry, lubię rizować randomów. Dobra, nieważne. Przydałoby się... A! A no, dobra, kurwa. A wy? Czyli te dwie bardzo stabilne emocjonalnie, psychicznie, psychologicznie. Przecież no spójrz na nich, oni są po prostu psychicznie, stabilnie, emocjonalnie wytrwali, co nie? Więc dobra.
Ja nie wiem, czy my damy sobie radę.
Słuchaj, życie, trzeba żyć... O, o, kula, tak, kula daje fula, była mi potrzebna. E, dobranoc.
Mo moja łapa się zbagowała!
Tak, klocuszki. O, o, Zumbel, siema.
Pomocy z frajerzy!
A, czy już cię łapię, Zumbelku. Pro, o, o kurwunia.
A, no weź!
Ops.
Kurde!
E, o ja...
A, nie!
O, no trudno.
Zębaszka! Gdzie to jest? O, drzwi! Wiedziałam. A!
Pierdolę, ja mam ci gadać. No. Wow! O, o, cześć, Zubel, żyjesz? Co tam?
Spierdalaj, wiesz?
O, o.
Wyjebałeś się na mnie, chuju. Głupi. Jakby wszyscy chuje głupie. O Jezus, co
X D. Ej, dobra, wiesz co? Co śmiesznie mi się to ogląda.
to jest? Zamknij mordę, błagam cię.
O, o, schody. Schody ruchome. Panie przodem. Zaraz czemu to powiedzieć?
Czego tu jest coś zbagowanego? Jakiś kurwa...
Zamknij dupę, nie słyszę schodów. Blue! Alarm!
Aha. Yeah, patrzcie, jak pyszne, wykurwiste.
O, w końcu jedzenie. Kurwa, zgłodniałem.
O, ja też, ale my nie musimy jeść.
Do... O, czyżby jakaś nowa duszyczka wkroczyła na nasz cudowny cyrk?